Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
Odcinek z Termas Rio Hondo do Rosario tak naprawdę zaczął się dzień wcześniej. Po pierwsze od przygotowania roadbooka, według którego zawodnicy pokonują trasę.
Półtorej godziny do dwóch maluję, później analizuję i z tego też wiem następnego dnia, jaka będzie trasa. Czerwony kolor to są niebezpieczeństwa, yy, pomarańczowy to jest zmiana kierunku jazdy, niebieski to jest trzeba uważać na coś w danym miejscu. No i zostaje zielony właśnie a propos yy, tych miejsc, gdzie jest ograniczenie prędkości.
Drugim istotnym elementem przed niezwykle długim, ponad tysiąckilometrowym etapem była regeneracja, czyli czas wolny i obowiązkowy masaż.
Tak długi odcinek wymaga od zawodników dobrego przygotowania, przede wszystkim zapewnienia im całej bazy węglowodanów, odżywek, żeli energetycznych, odpowiednich izotoników, tak żeby trudy tego długiego odcinka byli w stanie pokonać. A po przybyciu na, do, na biwak cała fizjoterapia, masaż, stretching, rozciąganie, nawadnianie.
Biegnący przez obfitującą w roślinność prowincję Kordoby odcinek miał zdecydować, czy Paulo Gonçalves dogoni lidera Marka Comę, choć jak mówił sam goniący,
Now it's not about uh, strategy, it's about a little lucky.
Nie ma już strategii, mogę liczyć tylko na szczęście.
czyli ewentualną awarię motocykla Comy, która jednak nie nastąpiła. Etap wygrał po raz pierwszy w historii sensacyjny debiutant Toby Price na niefabrycznym motocyklu.
The, the bike out of the box is uh, they're, they're good.
Motocykl i skrzynia biegów są świetne, dobry motocykl to podstawa.
They're good, strong, reliable bike.
Stabilnie na osiemnastym miejscu jedzie wciąż wychodzący z kontuzji kręgosłupa Kuba Przygoński.
Dzisiejszy odcinek był w sumie bardzo fajny, ale niestety cały jechałem w kurzu za zawodnikiem przede mną. Nie mogłem go wyprzedzić, bo tak się kurzyło, że co go dogoniłem, to, to musiałem zwolnić. No ale tak czasem się dzieje. Cieszę się, bo został nam jutro ostatni dzień.
W chwili zamknięcia programu Marek Dąbrowski nie dojechał jeszcze do strefy wywiadów, choć wiadomo już, że pozostaje na dwudziestej czwartej pozycji w klasyfikacji generalnej. Mimo podobnych problemów co Przygoński, trzecie miejsce w generalce utrzymał Krzysztof Hołowczyc.
No taki frustrujący jest, kiedy musisz sto kilometrów jechać za bagi, no ale to wczorajsza reperkusja kapcia i straty na takim szybkim esie. Od razu pojechaliśmy gdzieś daleko z tyłu.
Liderem przed ostatnim odcinkiem rajdu pozostaje Nasser Al-Attiyah.
Uh, we did good job and uh, we need to have a good uh, speed uh, to not lose the concentration.
Znowu wykonaliśmy świetną robotę, teraz musimy tylko utrzymać prędkość i koncentrację do mety w Buenos.
W kładach niezagrożonym mgnie po zwycięstwo w całym rajdzie Rafał Sonik.
Każdego dnia jestem bliższy mety Dakaru i zwycięstwa, na które czekam od siedmiu lat, na które pracuję i walczę od siedmiu lat.
Ostatni odcinek rajdu Dakar rozpocznie się w miejscu narodzin Che Guevary, Rosario, a zakończy w stolicy kraju Buenos Aires. Z Rosario Marcin Wyrwał, Onet.
Na rajdowe emocje zaprosił Orlen, sponsor programu.